Bywają widoki ładne, ale zobaczymy, wrzucimy troszeczkę. Ale deszczowo to może nie widać być na samej już górze Ożarów, cementownię. Jak jest widoczność, to pięknie widać. A tu zimową porą jest tragedia. O, od tej górki. Jak się nie rozpędzisz, to nie masz szans. <laughs> Jak jest, załóżmy, ślizgawica, nie? No raczej, no raczej nie będzie widać. Zamglony jest horyzont. To jeszcze dawno za komuny, pamiętam, jak jeździłem tędy, to, to był asfalt, gdzie niegdzie kocioł by, jak to się mówi, ojej. Zimoro, zimową porą strach był strasznie jeździć, bo ślisko i w ogóle. Żarów osiemnaście. <clears throat> Tu jeszcze pod góreczkę taką, no troszeczkę. <clears throat> Później z góreczki. Troszkę pod góreczkę, no tam już powinno się unormować chyba, jak się nie mylę. <clears throat> Rozpędzam się trochę, bo będzie zawsze lepiej wejść na wzniesieniu.
Tutaj taka <clears throat> mała miejscowość, ja ciągle jakoś, bo jest na literę pierwszą i nie mogę ciągle zapamiętać. Słuchajcie, no niestety, no. TARŁÓW, o. <clears throat> TARŁÓW. Przed wojną drugą światową. Dziadek świętej pamięci z Żab dwa dni na oklep koniem tu jeździł, bo tutaj były targi końskie, chyba nie na całą Polskę, myślę, że raczej na południową część Polski. Coś po, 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 po drugiej wojnie było, ale nie mam dużo wiadomości. Tu dziadek opowiadał, jak się było na wakacje, to zawsze z, z czasów sprzed wojny. Mamy dziesiątą dwadzieścia cztery. Wyjechałem o ósmej zero zero. Przejechałem, no wiem, sto siedem, znaczy dwieście siedemdziesiąt, no powiedzmy sto pięćdziesiąt kilometrów przejechałem. No już niedaleko, bo tam będzie chyba do celu sześćdziesiąt parę, może siedemdziesiąt. <clears throat> Dobra, na razie wyłączam.